Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może. Jak mizerny przed Twą Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój sierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo Trzego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Często się modlę za Polskę, ale widzę wielkie zagniewanie Boże nad nią, iż jest niewdzięczna. Całą duszę wytężam, aby ją bronić. Nieustannie przypominam Bogu Jego obietnicę miłosierdzia. Kiedy widzę Jego zagniewanie, rzucam się z ufnością w przepaść miłosierdzia i w nim zanurzam całą Polskę. A w ten czas nie może użyć swej sprawiedliwości. Ojczyzno ma, ile Ty mnie kosztujesz? Nie ma dnia, w którym bym się nie modliła za Ciebie. Panie Jezu, to błaganie świętej Faustyny za ojczyznę, to wypraszanie dla niej miłosierdzia, niech będzie także naszą intencją naszej modlitwy. Ale wiemy, że nie tylko nasza ojczyzna, ale po prostu ludzkość. Człowiek zasługuje na Twoją sprawiedliwą karę. I wiemy, że Ty dajesz nam misję, byśmy, głosząc Twoje miłosierdzie, zanurzając w nim, mogli wybłagać oddalenie tej sprawiedliwości. Z tą ufnością zawierzamy Ci nie tylko ludzkość, błaganiu dar pokoju, zawierzamy Ci Kościół, który sam potrzebuje nieustannie prawdy i nawrócenia. Powierzamy Ci wszystkich naszych bliskich, nasze rodziny. Modlimy się szczególnie za tych, którzy teraz, w tej godzinie najbardziej miłosierdzia Twojego potrzebują. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, świata całego, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Maria, jesteś matką, ponieważ wypraszasz dla swoich dzieci Boże miłosierdzie, chronisz je, uczysz otwierać się na przebaczającą miłość Boga. Tobie zawierzamy naszą ojczyznę, ale też Kościół i całą ludzkość. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.